Witam. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów na temat święta Dziękczynienia. Dzisiaj, 28 listopada, obchodzimy to święto w Ameryce. Dlatego chciałem coś o tym powiedzieć, bo jest to święto raczej nieznane w Polsce, albo co najwyżej kojarzy się ludziom z pieczonymi indykami i to na tym się kończy nasza wiedza o tym święcie. A jest to święto bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Skąd się to święto wzięło? No, na początku XVII wieku był pewien Indianin, który miał na imię Squanto. Został pojmany przez Anglików, którzy przypłynęli do Nowego Świata. Sprzedany w niewolę, uprowadzony i zabrany do Anglii. W Anglii się nauczył języka angielskiego i posłużył jako tłumacz w czasie kolejnej wyprawy Anglików do Nowej Ziemi. Tutaj pozostał w Ameryce, powrócił do swojej rodzinnej wioski i gdy zobaczył kolejny statek brytyjski płynący z Anglii, no to z radością poszedł witać swoich białych przyjaciół, tylko po to, żeby go pojmali ponownie jako niewolnika zabrali z powrotem na stary kontynent. Hiszpańscy misjonarze wykupili go z rąk Anglików i przywrócili mu wolność. Powrócił ponownie do Stanów Zjednoczonych, znaczy no, do Ameryki, nie do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście żadnych Stanów Zjednoczonych wtedy jeszcze nie było. I w Ameryce pomagał osadnikom, którzy przypłynęli na Mayflower. No to powszechnie Anglosasi uważają, że pierwsze osadnictwo, jakie to było, pierwsze, które było w Nowej Anglii, to byli osadnicy, którzy przypłynęli na statku Mayflower i on im pomagał, ucząc ich uprawy ziemniaków, które były nieznane w Europie i pomagając im przetrwać srogie zimy w Nowej Anglii. Przemieszkał z nimi do końca swojego życia i tam zmarł w roku 1622, w listopadzie 1622 roku. Także za 9 lat będzie okrągła rocznica jego śmierci. Zmarł jako chrześcijanin, ponieważ nawrócił się na chrześcijaństwo dlatego, że właśnie hiszpańscy misjonarze go przywrócili mu wolność. I od tego czasu święto dziękczynienia było w tamtych regionach obchodzone co roku, a gdy powstało państwo Stany Zjednoczone 200 lat temu ponad, jedną z pierwszych deklaracji, jaką napisał Jerzy Waszyngton, pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, była taka, pozwólcie, że wam zacytuję fragment. Kongres postanowił wyznaczyć dzień 29 czerwca jako święto dziękczynienia i wysławiania Boga za dobro i łaskę, wiele szczególnych przypadków miłosierdzia doświadczanego przez wielu z nas, abyśmy pilnie oddali Mu dzięki, a On wziął nas za swój naród, wysławiający Go i oddający Mu cześć.
Kongres rekomenduje więc poszczególnym ministrom, starszym i wszystkim ludziom mu podlegającym. Uroczyście i poważnie błagajmy, przekonani przez Boże miłosierdzie, byśmy wszyscy, cały naród, ofiarowali Bogu w podzięce nasze ciała i dusze w ofierze przez Jezusa Chrystusa. Bardzo mi się podoba ta deklaracja, bo tak sobie myślę, jakby to wyglądało, jakby w dzisiejszych czasach prezydent Stanów Zjednoczonych miał jakąś deklarację wydać. Ciekawy jestem, czy by użył takich sformułowań, jak na przykład mówiąc o miłosierdziu Bożym, o tym, żeby dziękować Bogu, oddać cały naród Panu Bogu i żeby zakończyć to oświadczenie, tą proklamację słowami przez Jezusa Chrystusa. No, czasy się troszkę zmieniły. W każdym razie święto Dziękczynienia było ustanowione jednorazowo przez Jerzego Waszyngtona i Kongres na początku Stanów Zjednoczonych. W drugiej połowie XIX wieku drugi wspaniały wielki prezydent, prezydent Lincoln, ustanowił to święto jako coroczne, a prezydent Roosevelt w 1941 roku zmienił datę tego święta, ustanawiając go właśnie na koniec listopada. Święto to jest ruchome, zawsze tam między 22 a 28 listopada wypada, w tym roku właśnie 28 listopada. Ale dzięki temu wpisuje się doskonale w katolicki kalendarz liturgiczny, ponieważ w Kościele katolickim mniej więcej w tym samym okresie, między 19 a 26 listopada bodajże, obchodzimy zawsze uroczystość Chrystusa Króla, czyli święto Dziękczynienia wypada albo tuż przed świętem Chrystusa Króla, albo tak jak w tym roku zaraz po święcie Chrystusa Króla, czyli w samym końcu liturgicznego kalendarza w Kościele katolickim. Oczywiście to święto nie jest katolickie, nie jest ustanowione przez katolików, nie jest to święto kościelne, ale przez to, że jest w tym okresie czasu, jest właśnie doskonałym okazją, żeby go wkleić w kalendarz liturgiczny Kościoła katolickiego i tak się stało w episkopacie amerykańskim. Mamy specjalne czytania, na przykład Ewangelia jest czytana w tym dniu o 10 trędowatych, których uzdrowił Pan Jezus i tylko jeden powrócił mu podziękować. Inne czytania też są związane z dziękczynieniem. Ja poniżej dam link do mojego felietonu, który napisałem na ten temat i tam cytuję te czytania. Także jeśli ktoś z Was jest ciekawy, może te czytania przeczytać. Tylko właśnie wydaje mi się, że zamiast biadolić i narzekać, że z Ameryki tylko złe rzeczy przychodzą, takie jak Halloween, może warto czasem popatrzeć na coś dobrego, co mogłoby przyjść z Ameryki. Może takie święto dziękczynienia warto by ustanowić też w Polsce, spopularyzować, żeby właśnie nawet jako święto kościelne, niekoniecznie, każdy z nas powinien Panu Bogu za coś dziękować, ale właśnie przez to, że się doskonale czasowo wpisuje w ten kalendarz liturgiczny, to byłaby to doskonała okazja. A dodatkowo w Ameryce motywacja Roosevelta, przenosząc to na listopad, była właśnie nie ze względu na katolicki kalendarz liturgiczny, no bo Roosevelt oczywiście nie był katolikiem, tylko dlatego, żeby zapoczątkować gorączkę zakupów przedświątecznych. Po prostu od święta Dziękczynienia zaczyna się okres zakupów świątecznych. Teraz co prawda nawet już wcześniej słyszymy w sklepach, że Santa Claus is coming to town i inne melodyjki świąteczne, ale tak naprawdę to ta wielkie wyprzedaże świąteczne się zaczynają od tak zwanego czarnego piątku, Black Friday, który będzie jutro, więc ponieważ wszyscy mają długi weekend, czwartek jest wolny, ustawowo dzień wolny od pracy. I to jest dzień wolny, ponieważ w Ameryce nie jest tak jak w Polsce, że jak jest ustawowo dzień wolny, to każdy ma wolny, niezależnie gdzie pracuje. Większość świąt amerykańskich jest takich, że to zależy od pracodawcy, czy da nam wolne, czy nie. Nie ma nikt obowiązku dać nam wolnego. W zasadzie to tylko banki, państwowe urzędy i szkoły zamykają we wszystkie ustawowe dni wolne. Natomiast ludzie pracujący tak jak ja, większość wolnych dni pracują. Nawet 4 lipca, święto narodowe Stanów Zjednoczonych, ja idę normalnie do pracy. Ani nie mam nadgodzin płaconych, ani... No mam, dostaję za to inny dzień wolny jakiś, czy ekwiwalent finansowy, ale w niektórych firmach nawet tego nie ma. Natomiast tradycyjne dwa dni, gdzie wszyscy rzeczywiście mają wolne w Ameryce, to jest Święto Dziękczynienia i Boże Narodzenie. Te dwa święta są takie, że nic nie działa, wszystko jest zamknięte, wszystkie sklepy są zamknięte, po prostu wszyscy jadą do domu. A ponieważ nie pracują, nikt kto ma w czwartek wolne też nie idzie za bardzo w piątek do pracy, z reguły właśnie się robi długi weekend, piątek jest wolny, to wtedy w piątek jest dobrym dniem zakupów. Do tego stopnia, że ja kiedyś trzymałem ciężarówkę na parkingu, olbrzymi parking przed sklepem. Na samym końcu tego parkingu trzymałem, także zwykle od tej ciężarówki do najbliższych samochodów, które były w sklepie, jak ludzie przyjeżdżali robić zakupy, to tam było 50 czy 100 metrów. Raz właśnie zaparkowałem ciężarówkę, poszedłem do domu na święto Dziękczynienia, mieliśmy wspaniałego indyka, ale w piątek musiałem wyjść do pracy, więc w piątek koło południa poszedłem do ciężarówki, żeby ruszyć do pracy. Okazało się, że nie ma szans. Samochód był tak, ciężarówka była tak obstawiona samochodami ludzi, którzy byli w tym dniu na zakupach, że zajęło mi ładnych kilka godzin przesuwania się co parę samochodów, jak wyjeżdżały z tego parkingu w miarę jak ludzie kończyli swoje zakupy, żeby sobie utorować drogę do wyjazdu z parkingu, bo po prostu Jest to narodowy sport amerykański. W piątek wszyscy idą na zakupy, co oczywiście znaczy, że my u nas w domu nie idziemy w ten dzień na zakupy, bo tak naprawdę to te okazje są nieliczne i przesadzone i w inny dzień można równie okazyjnie coś kupić, a poza tym to też ludzie tak kupują czasem bez sensu, czy potrzebują, czy nie, ponieważ jest wielka wyprzedaż, to trzeba iść i wydać pieniądze. Aczkolwiek z punktu widzenia gospodarki amerykańskiej jest to dobre. Także ja bym raczej proponował, żeby się skupić na tej religijnej części, na tym zagadnieniu religijnym tego święta i pamiętać, że w święcie Dziękczynienia nie chodzi o to, żeby robić olbrzymie zakupy, tak samo jak podczas Bożego Narodzenia nie o to chodzi, żeby rozdawać wszystkim cudowne prezenty. Po prostu święto Dziękczynienia jest świętem, w którym dziękujemy Panu Bogu za wszystko, co dla nas zrobił. No a święto Bożego Narodzenia, o czym jeszcze nieraz pewnie będziemy mieli okazję mówić, jest świętem Narodzenia Pańskiego, jest świętem po prostu, gdzie uroczyście przypominamy sobie dzień, w którym Pan Jezus się narodził. A prezenty i z jednej, i z drugiej okazji, i zakupy, i prezenty są rzeczą drugorzędną i mało istotną, którą rzeczywiście można pominąć. Także zapraszam do przeczytania tego tekstu, który będzie zalinkowany poniżej i pamiętajcie, święto Dziękczynienia to nie tylko jedzenie indyków, to jest święto, podczas którego na koniec roku liturgicznego, przed rozpoczęciem nowego roku liturgicznego, który się zaczyna od następnej niedzieli, pierwszą niedzielą Adwentu, wszyscy dziękujemy Panu Bogu za łaski, które od Niego otrzymaliśmy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.